Cześć kochani, z tej strony Renata. Dzisiaj sobie zrobimy razem pudełko na tealighty. Dokładnie to na 6 tealightów, bo te pudełka Goat Box na tealighty są w dwóch rodzajach. Takie na 6 tealightów i jeszcze na 5 tealightów. I ja dzisiaj sobie zrobię pudełko na 6 tealightów w takiej odsłonie trochę zimowej. Wykorzystam dosyć starą kolekcję z Craft O'Clock. No i tak jak tu Wam pokazuję kilka takich naturalnych dodatków, te takie okrągłe kuleczki, szyszki. Szyszki też możecie w Craft Corner zakupić. I zabieramy się do oklejania bazy. Wykorzystam tutaj mały bloczek. Postaram się go wykorzystać te arkusze jak najbardziej, tu żeby nie zostały mi skrawki papieru, dlatego tam, gdzie jest to okienko na świeczki, to tam będzie łączenie, które sobie zakamufluję też paseczkiem z jakiegoś arkusza, który też mam taki już pocięty trochę. Pudełko ma wymiary 15 na 8 bodajże. No i teraz przymierzam sobie papiery, jakie będę wykorzystywała. I tu właśnie pokazuję Wam tak, 8 ma szerokości, 15 wysokości, bądź jak odwrócimy, to <laughs> będzie odwrotnie. I grzbiet ma 2 cm. Dlatego papiery troszeczkę docinam mniejsze, około tak 3 mm, żeby powstała taka mała ramka. To pudełko ma troszkę zaokrągleń, ale myślę, że to nie jest problem wyciąć sobie takie narożniki nawet nożyczkami, jeżeli nie macie takiego dziurkacza. Mój dziurkacz do zaokrągleń daje trochę większe zaokrąglenie, dlatego musiałam sobie poradzić tutaj nożyczkami, ale naprawdę nie sprawiało to większego problemu. No i tutaj pod spodem, tak jak mówiłam, będzie łączenie. I tutaj zanim sobie wkleję pod spodem papier, to złożyłam to pudełko, tak żeby mi było łatwiej najpierw włożyć te wąsy. Co prawda chyba lepiej by było najpierw wkleić ten papier pod spód i dopiero włożyć te wąsy w te dziurki, bo trochę mi to problemów sprawiło później przyklejenie równo tych paseczków.
Ja te wąsy, nie wiem jak to nazwać nawet, które włożyłam tam w te dziurki, przyklejam sobie, żeby mi w tej chwili nie odstawały. Ja i tak tył zakleję sobie też arkuszem z kolekcji. No i tutaj widzicie, w środek wklejam sobie papier, taki sam jak tutaj kontynuację, plus dodatkowo jeszcze będzie jeden paseczek i tam wyjdzie mi łączenie. To łączenie czasami na arkuszach jest niewidoczne, ale tutaj akurat będzie widoczne niestety, dlatego to łączenie zakleję sobie takim paseczkiem z jednego z arkuszy, bo w tej kolekcji, jak w wielu kolekcjach z Craft O'Clock, są takie arkusze w paseczki. I właśnie jeden ten paseczek wykorzystam do zaklejenia tego łączenia. I teraz zajmę się oklejeniem dalszej <clears throat> części pudełka. Wydaje mi się, że oklejanie pudełek jak dla mnie to jest najżmudniejsza czynność, najwięcej czasu mi zajmuje. Co prawda tworzenie kompozycji też tam z reguły, ale to jest przyjemniejsza część pracy. Takie oklejanie jak dla mnie jest dosyć nudne, no ale trzeba to zrobić. I tu wykorzystam na wierzchu też wykorzystam tak naprawdę ten sam papier, tylko z drugiej strony, więc fajnie, bo tą końcówkę mogłam sobie właśnie wykorzystać w środku. I na oklejenie tego pudełka zużyłam niecałe 3 arkusze, tak naprawdę takie same, te z takimi wiankami i po drugiej stronie one są właśnie w te zielone dechy. I jeszcze tutaj jako drugą warstwę wykorzystałam część takiego jednego arkusza tego niebieskiego, które tam widzicie po lewej stronie w gwiazdeczki. I tak naprawdę można by było wykorzystać 3 małe arkusze i też by fajnie wyszło, bo zamiast tych niebieskich gwiazdek mogłam tutaj jako drugą warstwę dać ten papier w dechy i byłoby też fajnie, czyli na oklejenie takiego pudełka całego razem z tą drugą warstwą na wieczku, to tak naprawdę potrzebujemy trzy małe arkusze i zostaną nam jakieś takie małe skrawki, bo papier, <coughs> przepraszam, ten 6 na 6 cali, czyli mamy 15 z kawałeczkiem tam, a tu wysokość tego pudełka to jest 15, więc musimy troszeczkę obciąć, więc zostają nam tylko takie maleńkie skrawki. Tutaj jeszcze tą drugą warstwę trochę obsypuję sobie brokatem takim złotym i takim przezroczysto-białym. Teraz na filmie tego za bardzo nie widać. Myślę, że na koniec będzie to na zdjęciach widać i jak będę na koniec pokazała całe to pudełko, to też ten złoty będzie się fajnie odbijał. Ok, drugą warstwę przyklejam sobie na delikatnym dystansie. Do tego wykorzystuję jakieś resztki papierów, które mi zostały z poprzednich projektów. Zawsze zbieram sobie takie właśnie paseczki i później właśnie wykorzystuję na dystanse, albo później jak tworzę kompozycję, to też zamiast kosteczek 3D zwijam po prostu takie paski papieru, sklejam i wykorzystuję właśnie jako dystanse w kompozycjach. Postanowiłam jeszcze wykorzystać tutaj trochę koronki. Co prawda jej nie będzie za bardzo widać, ale to takie będzie jakby podbicie tej mojej kompozycji. Tutaj niewiele trzeba, bo to pudełko jest dosyć małe, więc dużo nam się tu nie zmieści. Dlatego wystarczyło 2-3 elementy wyciąć z arkusza z tymi elementami, trochę listków. Jedna moja poinsencja z Foamiranu. I tak naprawdę prawie wszystko już tak wygląda fajnie. Dołożyłam tylko jeszcze takie szyszki. Szyszki są ze sklepu Craft Corner. Je możecie chyba tak kupić sobie, ale jak zrobicie zakupy chyba za ponad 50 zł, to są one w gratisach do wyboru. Więc ja często jak robię zakupy, to biorę sobie te szyszeczki, bo one fajnie wyglądają w kompozycjach. Co prawda mam przed blokiem drzewo, na którym też są takie małe szyszki, nie aż takie malutkie, ale też tak.
które można wykorzystać w kompozycjach właśnie na kartkach bądź innych projektach. Szyszki sobie trochę pobieliłam gesso, tak żeby one wyglądały, jakby były oprószone śniegiem. I tu wciskam te szyszeczki. Co prawda za chwilę stwierdzę, że ten kwiatek troszeczkę dziwnie wygląda, bo te szyszki podniosły go z jednej strony, dlatego muszę tutaj zrobić większy dystans, żeby ten kwiatek troszeczkę wyżej był. Niestety później po lewej stronie mam taką nieciekawą dziurę, którą będę musiała sobie wypełnić różnymi rzeczami, ale przez to ta kompozycja też będzie taka bardziej 3D. Większość z tych elementów przyklejam na klej na gorąco, chociaż te takie cięższe rzeczy można też przyklejać na żel medium bądź heavy body gel i myślę, że też to będzie bardziej trwałe, no bo klej na gorąco, no to on po czasie może się wykruszyć. No nie wiem jak z heavy body gelem, ale no podobno nim można przyklejać nawet metalowe elementy, więc powinien być też dosyć trwały. Tu przyklejam jeszcze takie elementy plastikowe, takie dodatki florystyczne. To jest akurat taka oszroniona gałązka, ona już wygląda, jakby była pokryta śniegiem, nie trzeba jej gessować. Ja lubię takie dodatki. Nie wszystkie wyglądają naturalnie, ale teraz już te elementy są dużo lepszej jakości i niektóre te gałązki i listki wyglądają bardzo naturalnie i świetnie wyglądają w kompozycjach. Tu jeszcze dokładam takie, to jest taka koronka z takimi frędzelkami, poodcinałam kawałki i takie sopelki przyklejam i do tego gwiazdkę kupiłam gdzieś w jakimś sklepie typu Kik albo coś takiego, już nie pamiętam nawet, bo mam ją dosyć długo. I teraz będę dokładać i dokładać, aż uznam, że wszystkie dziury zapełniłam. No i kompozycja mi się podoba.
I na koniec jest jeszcze napis. Napis zrobiłam sobie na takich dwóch warstwach papieru z resztek i jeszcze podkleiłam na dystansie, tak z jednej strony, tak żeby ten napis troszeczkę wystawał. Jednocześnie można za niego podnieść sobie tą klapkę. I na koniec jeszcze kilka kropelek białych znowu. Ich tak za bardzo nie widać, bo ten papier jest w takie kropeczki jakby śnieżynki, ale tak z bliska no to troszeczkę dają fajnego efektu. No i pudełko skończone. Widzicie, że tutaj ten papier niebieski się błyszczy na złoto. I tak wygląda kompozycja. W środku oczywiście są tealighty. Tutaj po lewej stronie można umieścić na przykład życzenia. I myślę, że to będzie fajny dodatek do prezentu albo po prostu prezent świąteczny. Pod tealighty można włożyć jakąś kartę podarunkową i będzie super. Dzięki za oglądanie i do następnego filmu.